Witam Was wszystkich bardzo ciepło i serdecznie w grze Bakery Simulator, czyli będziemy piec. Będziemy piec chlebek być może jakieś ciastka robić, nie wiem. Zobaczymy. Gra testowa, zobaczymy, czy mi się spodoba. I mam nadzieję, że nie będzie z tego serii, że mnie aż tak nie wciągnie, bo wiecie, że ja lubię gotować, nie? Ale z pieczeniem u mnie jest gorzej, szczerze mówiąc, bo nie za bardzo piec lubię, ale kto wie, kto wie, zobaczymy, może polubię. Gramy. Spójrzmy, jak ta gra wygląda. MrVIGO, potwierdź. No jedziemy. Samouczek oczywiście. Na tablicy korkowej możesz znaleźć listę sklepów z aktualnymi zamówieniami. Każdy z nich ma spis z rodzajami, liczbą produktów. Dobra. Witaj w swojej piekarni. Twój największy sen właśnie się spełnia. Jesteś właścicielem piekarni i wkrótce zalejesz miasto świeżymi wypiekami. Jednak to dopiero początek. Czeka cię ogrom pracy. Zbuduj reputację, zyskaj doświadczenie i odnieś sukces w świecie wypieków. To duża odpowiedzialność, ale nie martw się. Dasz radę, przecież to spełnienie twoich marzeń. Pierwsze zamówienie już na ciebie czeka. Chodźmy. Okej, wsad. O, dobra. Następnie przejdź do tablicy z zamówieniami, naciśnij lewy przycisk na folderze. Naciśnij R, aby kontynuować. Od teraz właśnie w taki sposób będzie zaczynał pracę. Ok. 5 minut bakery, 3 bułka śniadaniowa. 3 bułki śniadaniowe, nagroda 150 kasiory i 5 XP. Proszę bardzo. Po lewej stronie znajduje się lista sklepów z aktualnymi zamówieniami. Obecnie dostępne jest tylko jedno zamówienie, ale w dalszej części gry będziesz mógł wybrać ich więcej i to ze znacznie dłuższej listy. Po prawej stronie znajdziesz mapę z zaznaczonymi sklepami. Na tej podstawie możesz sprawdzić lokalizację zamówień i zdecydować, do której części miasta chcesz dokonać dostawy. A teraz wybierz dostępne zamówienie i naciśnij potwierdź. Cyk. Co to było? Ryczące aleje. A, to ja będę sprzedawał moje wypieki w ryczącej alei. Potwierdź. Po wybraniu zamówienia pojawi się ono na tablicy zamówień. Użyj lewego przycisku myszy, aby je odebrać. No i słuchajcie, ładnie to wygląda. Naprawdę przypomina troszeczkę Cooking Simulator, nie? Słuchajcie, no dobra, <clears throat> ale zanim przejdziesz dalej, pozwól, że opowiem Ci o książce kucharskiej. Aby otworzyć menu kołowe, naciśnij Tab.
Okej. Oto menu kołowe, w którym możesz przełączyć się między wieloma narzędziami i kategoriami. Pyk. Zresetuj składniki do pieczenia, personalizacja, ekonomia, postęp, książka kucharska. Uhuhu. Wybierz książkę kucharską. Oto wszystkie przepisy, które już znasz, czyli jeden. <laughs> W tej chwili jest ich niewiele, ale nie martw się, z każdym nowym poziomem nauczysz się nowych. Zakładki z boku ułatwią ci nawigację. Każda strona z przepisami zawiera informacje o krokach wymaganych do przygotowania zamówienia, a także o składnikach, temperaturze, czasie mieszania i czasie pieczenia. Za pomocą strzałek możesz wybrać liczbę produktów do pieczenia. Przepis zostanie odpowiednio zmieniony. No to jest brawo. To jest brawo. My chcemy 3, tak, bo my mamy 3 bułki śniadaniowe zrobić. Naciśnij Escape, żeby wyjść z książki. Lista kontrolna jest widoczna po prawej stronie ekranu, pomaga prześledzić przepis i wykonać go perfekcyjnie. OK. R. Gotowy, aby coś upichcić? O tak. Tak? To świetnie. Naciśnij prawy na misce, lewy na misce, aby ją podnieść. Cyk. Ta miska jest przeciętna i raczej mała, ale nie martw się, w trakcie gry będziesz mógł odblokować większe i bardziej profesjonalne miski, będziesz mógł też zwiększyć ich pojemność. Teraz czas zebrać potrzebne składniki. Przejdź do regału na składniki. Miarki znajdziesz w lewym górnym rogu. Na razie potrzebujesz tylko miarki 1 grama na mililitr. Możesz zebrać składniki, klikając lewym przyciskiem myszy za każdym razem, gdy używasz miarki, lub naciskając i przytrzymując przycisk lewy. Przytrzymaj łyżkę, by uzupełniała się ona jedna po drugiej. Nie rozumiem. Okej, to mam wziąć, tak? I co? Nacisnąłem jeden... Aha, to jest butter 1 mg, dobra, nacisnij. Ups, spójrz na listę kontrolną. Wygląda na to, że dodałeś zły składnik. Co teraz? Ale mi kazali tutaj, bo się świeciło. Podświetlone jest, kazali mi to wziąć. Przy okazji, za każdym razem, gdy się pomylisz, zobaczysz ikonkę wykrzyknika obok etapu, przy którym popełniłeś błąd. Spoko. Nie martw się, ten błąd można łatwo naprawić. No mam nadzieję. Musisz usunąć tylko ostatnio dodany składnik, wskazując na pojemnik ze składnikami. Że jak? Kliknij prawy przycisk myszy jeden raz lub naciśnij i przytrzymaj prawy przycisk, aby kontrolować ilość usuwanego składnika. Ok. Super, ale co wtedy, gdy więcej niż jeden składnik w misce jest błędny? Możesz usunąć błędne składniki, korzystając z kosza na śmieci.
Pokażę ci, jak to działa. Ponownie zbierz podświetlony składnik do miski za pomocą prawego. Pyk. Przejdź do kosza na śmieci. Skacz na niego. Prawy, lewy przycisk myszy i jest pusta miska, ale jest brudna. Pamiętaj, że tą metodą możesz pozbyć się całej zawartości miski. Możesz użyć kosza na śmieci również do wyrzucania innych rzeczy, takich jak przypalony chleb lub zużyte formy na chleb. Tak czy inaczej, wrócimy do pieczenia. Wróćmy do pieczenia. Spójrz na regał. Ale mam brudną miskę. Spójrz na regał. Wygląda na to, że brakuje jednego z potrzebnych ci składników. Nie martw się, tutaj przyda ci się zakładka składniki do pieczenia w menu kołowym. Naciśnij Tab, aby otworzyć menu kołowe i wybierz składniki do pieczenia. Pyk. Zakładka składniki do pieczenia to miejsce, w którym możesz kupić brakujące składniki. Składniki są podzielone na trzy kategorie: mąki, płynne i inne. Zatem wybierz brakujący produkt. OK. Naciśnij kup. Piping. Przy zakupie produkty nie trafią od razu do twojej piekarni. Zazwyczaj musisz poczekać na dostawę. To może potrwać, to może być trochę kłopotliwe, prawda? No. Może się tak przyspieszyć proces dostawy, ale ostrożnie, przyspieszenie dostawy może cię trochę kosztować. Naciśnij U na mące pszennej, aby przyspieszyć proces dostawy. Gdzie jest mąka pszenna? Że jak? Tu? Aha, chyba tak. To jest to. Jest jedna prosta sztuczka, dzięki której unikniesz płacenia za szybką dostawę lub czekania na przybycie składników. Wystarczy kupić wszystkie produkty, brakujące produkty przed wyborem zamówienia. Przygotowanie się na ten cały dzień pracy zaoszczędzi ci wydatków. Bardzo mądry sposób, czyli pomyśl sobie, co chcę jutro upichcić, kupić składniki, zamówić już dzisiaj, aby jutro po prostu to zrobię. Bardzo mądre. Masz już wszystkie niezbędne składniki, możesz więc wreszcie zacząć przygotowywać swoje zamówienie. No w końcu, w końcu, w końcu. Teraz możemy wrócić do narzędzia miarka. Spójrz, tym razem możesz wybrać różne rozmiary miarki, aby zmienić rozmiar, naciśnij E i Q lub przekręcić kółko myszy. Dobrze. My chcemy mąka pszenna 150 gram. Pyk. Haha. Możesz zebrać składniki, klikając prawy, lewy. Dobra, zrobiłem już to. Zbierz składniki do miski. To już wziąłem. Woda. 60.
Ok, czyli można tak, po 50 i teraz dwa razy po 5. 60. Mleko 60. 50 i dwa razy po 5. I jeszcze drożdże. 6 gram. 6 gram. Brawo. Zbierz składniki do miski. Wziąłem. Cukier. Ile? 3 gramy. 3. Dobra robota. Możesz wymieszać wszystkie składniki. Przenieś ciasto do miksera, naciskając lewym przyciskiem myszy na misce. Następnie naciśnij przycisk na obudowie miksera i poczekaj, aż ciasto będzie gotowe. Uważnie obserwuj widget, aby nie przemieszać ciasta. Że jak? Nie sądzisz, że proces miksowania mógłby być nieco krótszy? Mamy na to idealne rozwiązanie. Modernizacja maszyny. Ok. Aby sprawdzić opcję ulepszenia, wskaż miskę miksera i naciśnij U. Zobaczysz opcję ulepszania. Aby ją zakupić, po prostu naciśnij przycisk kup. I co, ja wydam wszystkie pieniądze. O, i mamy achievement. Przy zakupie ulepszenia miksera pojawi się turbo. Mieszanie zostało skończone. Ja musiałem nacisnąć, to już było koniec. Ale naciśnij na mikserze, aby przenieść... A gdzie był turbo? Nie wiem. Naciśnij lewy przycisk myszy na mikserze, aby przenieść ciasto z powrotem do miski. Ok. Wyłóż ciasto na deskę do formowania, następnie ciasto należy podzielić na mniejsze porcje i uformować. Ok. Bułeczki formuje się gołymi rękoma. Postaw miskę na stole na środku piekarni. Następnie należy podzielić ciasto na mniejsze porcje i uformować. Naciśnij na desce do formowania lewy przycisk myszy. Istnieją różne formy wypieków, od bagietek po krosanty. W miarę zdobywania coraz większego doświadczenia nauczysz się wyrabiać różne wypieki. Na tę chwilę musisz jednak uformować bułki. Czyli chlebek, bułki. Wybierz bułki z menu kołowego. Ok. Pierwsza minigra polega na dzieleniu ciasta. Poczekaj, aż wskaźnik dotrze do zielonego obszaru i naciśnij spację. Jeśli zrobisz to w czerwonym lub żółtym obszarze, otrzymasz punkty minusowe do końca wyniku.
Ok. Druga minigra polega na formowaniu ciasta. Chwyć pierścień i poruszaj myszą, aby dopasować obrazy do cieni. Że co? Nie rozumiem. R. Uformuj bułki. Ok. I co teraz? Ok. I jeszcze jedno. Ok. Nieźle, połóż świeżo uformowane bułeczki na tacy. Naciśnij R. Aby to zrobić, chwyć i przytrzymaj tacę i kliknij bułki, aby je przenieść. Możesz również wziąć jedną bułkę i umieścić ją na tacy. Zaraz, ale one są na tacy. Na której tacy? Na tej! A! No to weźmiemy tacę do ręki. Blachę. I będziemy naciskać ciebie, ciebie i ciebie. Ok. Wreszcie nadszedł czas, aby upiec bułki. Na razie posiadasz tylko stary piec. Nie martw się, w dalszej części gry zdobędziesz lepsze piece. Ok. Otwórz drzwi i włóż blachę. Jak ja mam to zrobić? Umieść blachę z bułeczkami w piekarniku wyznaczonym na pomarańczowym obszarze. No i co? O! Nie spadły. Ale jak ja mam to włożyć? A, w ten sposób. Dobra. <laughs> Zamknij piec. Bądź ostrożny, ten piec nie posiada czasomierza. Ważne, aby od czasu do czasu sprawdzić poziom wypieczenia. Możesz sprawdzić stan bułek, wskazując na drzwiczki pieca. A, i gdy pojawi się widget pieczenia, tylko dla każdego produktu zobaczysz czasomierz oraz status procesu pieczenia. Okej. Możesz także od czasu do czasu otworzyć piekarnik, aby sprawdzić postępy. Jeśli zastanawiasz się, w jaki sposób działa jedna z moich maszyn, po prostu naciśnij H. Nadszedł czas, żeby wyciągnąć. Gorącą tacę wziąłem w łapę. Wow! Każda skrzynka dostawcza posiada z boku logo klienta, które pomoże Ci zidentyfikować właściwą skrzynkę. Te skrzynki należy dostarczyć do 5 Minutes Bakery. Ok. Trzymając tacę z wypiekami, naciśnij lewy przycisk na skrzynce, aby umieścić bułki w środku.
Aha, tutaj. Okej, umieść tacę z powrotem na blacie. A teraz ostatni krok. Czas przygotować bułki do dostawy. Używając lewego przycisku myszy podnieś skrzynię i umieść ją w pomarańczowym podświetleniu w niebieskim obszarze obok drzwi. Skrzynia zostanie przeniesiona do samochodu dostawczego. Pyk. Pamiętaj, że później w grze będziesz mógł ustawić skrzynię jedna na drugiej, aby dostarczyć wiele zamówień. Zamówienie jest gotowe do wysyłki. Podejdź do drzwi, naciśnij lewy przycisk myszy, aby opuścić piekarnię. Tu możesz wybrać, które zamówienie chcesz dostarczyć. Obecnie masz tylko jedno zamówienie, dlatego już za ciebie wybraliśmy. Naciśnij przycisk przejdź do miasta, aby udać się do miasta. O! I co teraz? To ja będę mógł do miasta pochodzić po mieście jeszcze? Nie, raczej nie. Chcesz ułatwić sobie pracę? Naciśnij Tab i kup nowe urządzenia lub ulepsz te, które już posiadasz. Okej. <gasps> No nie! LMG Bakery, what? To jeszcze nie koniec twojego zadania. <laughs> O kurka! To mnie kurczę zaskoczyło, szczerze mówiąc. Dostarczenie zamówienia jest równie ważne jak ich przygotowanie. Na tym etapie musisz działać tak szybko, jak możliwe. O kurka. Pamiętaj, aby obserwować czasomierz na górze ekranu. O kurczę. Nie no, jest super, że samemu muszę dostarczać. Ekstra, no. W dalszej części gry będziesz mógł wynająć kuriera, który dostarczy twoje zamówienia. To dość wygodne rozwiązanie, prawda? No tak, ale w ogóle będę mógł jeździć samochodem. To jest super. W lewym dolnym rogu masz minimapę, która pomoże ci poruszać się po ulicach miasta. Aby sprawdzić cały widok okolicy, możesz otworzyć mapę miasta. Błyszczące śródmieście, ryczące aleje. <laughs> Ale normalnie nie spodziewałem się tego. Zanim przejdziemy dalej, naciśnij Tab, aby otworzyć menu kołowe. Tutaj znajdziesz przydatne narzędzia, które pomogą ci przy dostawie. Użyj Escape, aby zamknąć menu kołowe. Mapa, opóźnienie, zresetuj, odwróć. Aha, tutaj mapa. Escape. Dobra. Ok, teraz możesz doręczyć zamówienie, poruszaj pojazd za pomocą sada i użyj spacebar, aby zahamować. Dobra, gdzie my jesteśmy? O, okej. Czy my jesteśmy... Uuu, to jest Polska, to jedziemy po prawej stronie, nie bus lane'em. Dobra, tu mamy skrzyżowanie pierwsze. Światło, czerwone czy zielone? Zielone, nie?
To jest bus lane, czy nie? Nie wiem. Ale 5 Minute Bakery tam jest. Ej, co ty robisz? Aaaa! <laughs> Nie, na chodnik wjechał. Ach, co tam. Dobra. Modna miejscówka. No super. Naciśnij R. I jest. Wyższy poziom relacji. Super. Opóźnienia nie było. Kasiora jest. Dalej. Poziom pierwszy. Reputacja 1. Powrót do piekarni. Słuchajcie, jestem naprawdę podjarany. Podoba mi się. Podoba mi się jak nic, naprawdę. <laughs> Znaczy jak nic. No. <laughs> Po prostu Cooking Simulator, ale taki inny, ale fajne to jest. No, że mogę w ogóle jechać samochodem, dostarczyć. No wiem, że to z czasem nie będę tego robił, no bo to będzie czas, no, ale takie jeżdżenie fajne jest. Wynajmę sobie kuriera, oczywiście, że tak, ale tak czy siak, jest super. Może czas na małą przerwę od tego całego pieczenia. Wiesz, co zawsze jest świetną zabawą? Metamorfozy. Czas na remont piekarni, który nada jej świeżość. O kurde. W tym celu naciśnij Tab. Otworzy się i wybierz opcję dostosuj. Chyba personalizacja. Wskaż główny stół i naciśnij lewy przycisk. No i zrobiłem to. Minimalistyczny stół? Czekaj. To był ten? To jest to? Czy ja chcę kupić minimalistyczny, czy podstawowe stoły? Ale samouczek mi teraz nie mówi. Jaki to jest główny stół? To? Nie no, co on chce? Wskaż główny stół. No to chyba ten. I naciśnij. No i mam, dobra, no i wybrać to. Nie, dobra, no dobra, to pewnie chodzi o to, żeby kupić ten. Dobra, no to... Gratulacje, właśnie zrealizowałeś swoje pierwsze zamówienie. Nie zapomnij o tym, czego się dzisiaj nauczyłeś. Przyda ci się w dalszych doświadczeniach piekarniczych. Powodzenia, nowa gra. Tutaj widzę, że miałem właśnie achievement i nowa gra. Ale słuchajcie, to był samouczek świetny, ale ciąg dalszy Chyba będzie, nie? Mamy 500. No słuchajcie, dziękuję wam. Dziękuję wam. Jeszcze raz wam dziękuję za to, że oglądacie. Za to, że wspieracie. I mam nadzieję, że wam się Bakery Simulator podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam serdecznie do tego jak zawsze. Zapraszam do komentowania. Dzielcie się waszymi opiniami na temat tej gry. I piszcie mi, czy chcecie więcej. Jeżeli tak, no to będziemy grać więcej. Jeżeli nie, no to na razie tylko odcineczek jeden trafi do granie, testowanie, playlisty. No, jeżeli chcecie więcej, piszcie. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję wam za waszą uwagę i komentarze. Pa, pa.